Część druga wywiadu rzeki, 12-minutowej <laughs> z prekursorem polskiej blogosfery piwnej, czyli Tomkiem Kopyra z blogu blogkopyra.com. Na czym skończyliśmy?
To jest co najwyżej wywiad strumyk. <laughs> Wywiad rzeka to by musiał trwać z 2 dni chyba. Słuchaj, no skończyliśmy na tych profesjonaliach, nie? Wygrałem te profesjonalia i co się okazało? Tam była nagroda wycieczka po Piwna Europa, nie? Ja mówię, kurczę, to gdzie to ja nie pojadę, nie? <laughs> I jak to w ogóle będzie? Czy to jakieś biuro?
Do Heinekena.
No tak myślałem, Heineken to na pewno będzie, może Guinness, może tam jakieś Belgia i ten.
Do Heinekena.
No okazało się, że Polska, Czechy, Niemcy. Ale wiesz, okazało się, że pojechaliśmy w składzie, ponieważ ja miałem jechać najpierw z żoną, no ja nie, absolutnie nigdzie nie jedzie. To ja mówię do ojca, to z ojcem, nie? Ojciec, nie, nie, no w końcu pojechałem z Jacerem, jako osobą towarzyszącą.
Browar Nepomucen, pozdrawiamy. <laughs>
No a wiesz, a za jakby kulturalno-oświatowych i za ten
Kaowiec. Kto był kaowcem?
no Pinta w całości, bo Grzesiek Zwierzyna z Markiem Semlą byli organizatorami i wiesz, kierowcami, a Ziemek Fałat był kulturalno-oświatowym, nie? No i fotograf z nami, nie?
Słuszna, słuszna koncepcja.
Także wiesz, tam się zadzierzgnęły bliskie więzi.
Hmm?
No i potem wiesz, i potem no ja zacząłem coraz więcej blogować, blogować, przy czym niestety był problem, bo to mi zajmowało dużo czasu i wiesz, na początku wrzucałem wpisy co 3 dni, co 2 dni, co raz na tydzień, 2-3 na miesiąc, aż w jednym miesiącu w sierpniu 2013 nie wrzuciłem nic.
To były te czasy, słuchajcie.
Ja mówię, albo idę w to na full, albo sobie daję spokój, nie?
Ale czym było spowodowane właśnie taka niska frekwencja twoich wpisów? Czym?
Wiesz co, no nie wiem, nie potrafiłem się zebrać do tego. Pisanie mi nie szło, nie?
Okej.
Pisanie mnie męczy. Ale wtedy wiesz.
A trzeba przyznać, że on potrafi pisać. <laughs>
Ale to jest ból twórczy, wiesz? To każdy tekst to jest wymęczony, to jest parę godzin męki, nie?
Okej. I stwierdziłeś, że wideo.
Stwierdziłem, że może wideo, nie? Nagrałem tą pierwszą degustację Ciechana Jubilata i stwierdziłem, że kurde, to jest tyle, co wcisnąć przycisk, nawijam, wciskam przycisk wyłączający, przesyłam na YouTube'a, obcinam początek, koniec i wysyłam, nie?
Czyli robiłeś to, co ja teraz robię, czyli takie napierdzielanie bez żadnego montażu, bez żadnej obróbki. Leci surówka. Surówka.
Tak, tak.
Mięso.
Prawda czasu, prawda ekranu.
Tak jest.
Prawda. No i wiesz, i się okazało, że to zaskoczyło, chociaż też nie od początku. Pierwszym takim, wiesz, materiałem, który rzeczywiście się rozniósł jakoś bardziej, to było Wielki Test Koncerniaków, chociaż to jeszcze nie było szału.
No ale to było rok temu.
Nie, to było więcej. To było z 2 lata temu.
Nie, nie sądzę.
Tak, to było... No, ale ja sądzę.
<laughs>
No może styczeń 2014 gdzieś.
Sprawdźcie to, sprawdźcie to, bo naprawdę, jak to mówi...
Czekaj, bo ja może nie może ja źle powiedziałem, że 2013, może to był 2012, kiedy ja zacząłem blogować.
No już sam straciłeś w ogóle poczucie czasu.
Vlogować.
Dobra, ale skończmy na tym, bo to nie ma być materiał o Tomku i jego sukcesach.
Nie?
<laughs> Wiemy, jak do tego doszło, bardzo fajnie.
Wiemy jak było, było ciężko.
Było ciężko, było ciężko, słuchajcie, ja w 98 roku dostałem na gwiazdkę Pilsner Urquella od przyjaciół mojej rodziny i przeżyłem szok. Przeżyłem szok, że piwo może tak smakować, mieć taki zapach, może tak smakować i wtedy stwierdziłem, kurczę, trzeba zainteresować się tym piwem, bo to, co było wtedy w Polsce, nie miało żadnego przełożenia właśnie do tego piwa. 98 rok to, kurczę, kompletna padaka w Polsce, aczkolwiek najgorsze czasy miały dopiero nadejść. Przejmowanie browarów polskich przez koncerny międzynarodowe nastąpiło tak koło 2000 roku.
Znaczy też trzeba powiedzieć, że duża część konsolidacji nastąpiła jakby zanim jeszcze zagraniczni weszli, tak?
Tak, tylko ci polscy właściciele, którzy byli właścicielami...
Też zamykali.
Nie, ale oni sprzedali te udziały koncernom zagranicznym.
Tak, ale oni też zamykali browary.
Tak, oczywiście też zamykali browary.
Jak przejmowali browary Piastowskie we Wrocławiu, to wszystkie poza Piastem poszły do Piachu, nie?
Jasne.
Zanim jeszcze dosprzedali Carlsbergowi.
I słuchajcie, i moja droga była taka, że ja w Polsce nie miałem czego szukać w tamtym okresie i jeździłem do Czech, bo uważałem, że tam jest... Jak ja pierwszy raz pojechałem, 98 rok to był dla mnie szok, że jechałem przez jakieś wioski i tam normalnie ludzie, jakieś kobiety siedziały sobie na gankach i piły piwo.
Kultura piwna, no.
Radegasta. W ogóle kobieta pijąca piwo, no to u nas jakaś w ogóle patologia, jeżeli pijesz wino.
Znaczy ja mam inne doświadczenia z Czechami.
Nie...
Ja tam zawsze jak jadę przez te Czechy, czy idę, to...
Ale ja mówię o tym 98 roku.
Ja wiem. To pusto, nie? Pusto, tam nie ma ludzi w ogóle, nie wiem gdzie oni są. Ale w hospodzie są. Są w hospodzie.
Tak, więc ta ich kultura, przede wszystkim właśnie hospod, tego, że piwo pije się w lokalach, nie pije się piwa w domu, nie pije się piwa w butelkach, tylko właśnie spotyka się na mieście, w knajpach. To mnie zauroczyło. I takie były moje początki, że założyłem blog właśnie tutaj, jak najbardziej Kopyr oddaję ci honory. Zobaczyłem, że założyłeś blog na WordPressie, więc też zrobiłem to na WordPressie. Najpierw była Piwna Pracha, potem zrobiłem Piwne Czechy. Objechałem całe Czechy, bo wtedy w Polsce naprawdę była padaka. Ale jednocześnie od mniej więcej 2005 zaczęło się coś ruszać z browarami restauracyjnymi. I to się wydawało, że tak, Bierhalle w Warszawie Browarnia, 2005 rok.
Bierhale. Browarnia.
I wydawało się, że oni zrobią jakąś zmianę. Tak mi się wydawało, dlatego też nazwa strony polskieminibrowary.pl, która miała być...
A i tak dobrze zrobiłeś, że nie dałeś polskie browary restauracyjne, nie? Czy browary restauracyjne.pl, nie?
To się wtedy określało mianem mini browar. To się wydawało, że to będzie ta rewolucja tych małych browarków, gdzie ten piwowar jest na wyciągnięcie ręki, gdzie można pójść do takiego browaru, pogadać z nim o piwie.
Ale wiesz, paradoksalnie Czesi trochę w tym kierunku poszli, nie?
Zdecydowanie, zdecydowanie. Natomiast okazało się, że większość tych browarów restauracyjnych w Polsce jest po prostu robiona przez ludzi, którzy nie mają pojęcia o piwie. To znaczy kupujesz browar,
Skąd mieli mieć?
masz finanse albo własne, albo z funduszów Unii Europejskiej. Kupujesz browar restauracyjny z różnych źródeł, zazwyczaj Kaspar Schulz, albo Joch Albrecht, albo od Andrzeja Gołasiewicza tutaj, który jest też na początku sprowadzał browary z zagranicy. I to były dwie metody. Jedna metoda to zatrudnij człowieka z ulicy za jak najmniejsze pieniądze. Słynny wykład człowieka ze Spiża.
Nie, to nie, ja byłem na tym, to nie jest tak, to nie jest tak.
Ale moment, to był pierwszy browar restauracyjny w Polsce Spiż.
To wielkie zasługi.
I pamiętasz, co on powiedział, ile można płacić?
92 rok bodajże. Ale nie, bo to właśnie, żeby nie było, on nic nie mówił, bo on nie był panelistą. Panelistą był Ziemek wtedy, ja byłem na tym, to było jesienne spotkanie browarników we Wrocławiu, pierwsze moje sędziowanie poważne, bo tam był ten taki konkurs, który dzisiaj można powiedzieć, że ten jest spadkobiercą, ten Golden Beer Poland jest trochę spadkobiercą tego, bo to jakby ci sami ludzie jakby, bo to robił wtedy Agroprzemysł, nie?
Mhm.
Te jesienne spotkania browarników. I tam Ziemek Fałat mówił o tym, jaki to jest super biznes otworzyć browar restauracyjny, przedstawiał kalkulację. I w tej kalkulacji było napisane, że browarze restauracyjnym kalkulujemy pensję piwowara na 5000 złotych. No i jak on już skończył, to właśnie Bogdan Spisz mówi, trochę mnie pan przestraszy, bo ja 5000 nie płacę i nie zamierzam.
No więc są dwa trendy w browarach restauracyjnych. Jeden trend to jest właśnie właściciel, który zatrudnia po taniości. Czasem może wyszkolić członka swojej rodziny, kuzyna, syna, brata, szwagra i to
No wiesz, to tak mu przedstawiają to ci od sprzętu, nie?
Tak, tak.
Pojedzie na szkolenie, będzie dobrze, dostanie receptury, wszystko, to jest...
I
To panie, to by małpa uważyła.
ciemny lud to kupi. Absolutnie. Natomiast jest taka część właścicieli browarów restauracyjnych, którzy uważają, że jednak piwowar jest istotnym ogniwem w procesie i fajnie, żeby to piwo... Jedni mówią, kurczę, masz troszkę wolnej ręki, rób jakieś piwo autorskie. Inni z kolei
Masz recepturę i...
mówią, dobrze, to piwo może poleżeć miesiąc, a nie 2 tygodnie, nie? Więc, ale dobrze, skończmy temat browarów restauracyjnych, ponieważ Ja tą swoją stronę Polskie Mini Browary założyłem w 2010 roku. I co się okazało?
A w jakim miesiącu to założyłem? Bo ja założyłem w lutym.
Czerwiec. Ja czerwiec. 2010.
A tą piwną prachę wcześniej jeszcze? W 2009 gdzieś? Nie.
2010, wiesz co, one były założone jednocześnie. I Piwna Pracha, i Polskie Mini Browary, tylko ja myślałem, że większy potencjał będzie na Piwną Prachę, ponieważ Polacy kochają Czeską Republikę, kochają wyjeżdżać do Pragi, a w Polsce to co się dzieje, to jest powolutku, powolutku i zanim my osiągniemy,
No przecież my mieliśmy wtedy pewnie z jakieś 5 czy tam 8 browarów restauracyjnych.
w ogóle nie ma o czym mówić. To nic nie zapowiadało nieoczekiwanego wejścia
Znaczy nie, my żeśmy, pamiętam, wtedy dyskutowali z Ziemkiem, mówili, że wiesz, że browar restauracyjny to będziemy mieć kiedyś z 200 browarów, ale właśnie restauracyjnych, tak myśleliśmy, w ten sposób, nie?
<laughs> restauracyjne, tak. I tutaj nagle właśnie zgadzamy się co do tego, że pierwszym symptomem rewolucji było piwo a la Grodziskie, zrobione kontraktowo oczywiście w Lublinie,
Znaczy to był taki właściwie jeszcze taki, to był taki, jak to powiedzieć, wiesz, taki przebiśnieg, tak? To nie była jeszcze ten kamień, który ruszył lawinę, no.
ale to był kamień dla piwowarów. Ziemek i Grzesiek uświadomili sobie, że można wejść w ten biznes.
Bez otwierania browaru własnego.
Tak, i dlatego Pinta, która de facto zrobiła tą rewolucję i zrobiła tą rewolucję atakiem chmielu, bo oni, pamiętajmy, oni mieli trzy piwa, a la Grodziskie, Czarną Dziurę i atak chmielu. Tylko ludzie na atak chmielu reagowali, <gasps> ale o co chodzi? W ogóle co to jest?
No ja zawsze mówiłem, że amerykański chmiel robi robotę.
Zdecydowanie. I od tego się to zaczęło. Słuchajcie, no 2011, mamy 2015, jesteśmy na dachu świata. Rozwija się to potężnie. My się bardzo cieszymy, że jesteśmy w pierwszej setce polskich blogerów w Polsce. <laughs> Bo to jest postęp geometryczny.
Nie no wiesz, no. No ja jestem pierwszy, ty jesteś drugi. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, na pierwszym piwnym Blog Dayu było 20. Po 2 latach było 40, potem było 80, teraz będzie 160.
No a ja nie byłem.
Ale byłeś duchem. <laughs> Część trzecia może będzie, zobaczymy. Słońce zaszło. Na razie.